Chętnie podyskutowałbym z Państwem o programie prezydencji węgierskiej, który przedstawiłem, ale widzę, że to Państwa nie interesuje.
Önök egy pártpolitikai.
No tutaj zorganizowali Państwo pewną intifadę polityczną przeciwko mnie i wszystkie lewicowe kłamstwa wobec Węgier tutaj padły i nie jestem skłonny odpowiadać na tę intifadę. No, nie biorę Państwu tego za złe, bo Państwo są deputowanymi i tak to w parlamencie bywa. Ale zaskoczyło mnie to, co powiedziała przewodnicząca Komisji Europejskiej. Bo nie ulega wątpliwości, że oczywiście są różnice zdań między Komisją Europejską a Węgrami, ale celowo nie mówiłem o tym w swoim wystąpieniu, no bo przecież prowadzimy działania prezydencji węgierskiej na rzecz Europy. No więc szkoda, że ta różnica poglądów rzuciła cień na pracę prezydencji węgierskiej. Ta różnica poglądów ze strony Komisji Europejskiej. No niestety muszę wspomnieć, jak to było w przeszłości. No nigdy Komisja Europejska nie mówiła czegoś takiego pod naszym adresem w przeszłości. Dawniej, tak jak mówią traktaty założycielskie, Komisja Europejska była strażniczką traktatów. To był organ neutralny. Jego zadaniem było czuwanie nad przepisami traktatowymi. Jej zadaniem było unikanie debat politycznych i jej zadaniem było reagowanie na różnice poglądów. No ale widzę, że Komisja Europejska się zmieniła. Nie jest już strażniczką traktatów, tylko jest to ciało polityczne teraz. Teraz jest to ciało zdominowane przez lewicę, atakuje patriotów i inną stronę Wysokiej Izby. Celowo unikałem w moim wystąpieniu mówienia o Ukrainie. Jak Państwo chcą, możemy o tym dyskutować. Zdecydowanie odrzucam to, co powiedziała pani przewodnicząca Komisji Europejskiej. Porównanie Ukrainy z naszymi bojownikami z 1956 roku to coś niewłaściwego. To nie ma nic wspólnego jedno z drugim. Rok 1956 i Ukraina.
W imieniu węgierskich bojowników o niepodległość odrzucam takie interpretacje ideologiczne i niewłaściwe rozumienie faktów. Natomiast chętnie powiem coś, co mówią Anglosasowie i czego nie przyjmują do wiadomości deputowani opowiadający się za wojną. Prasa anglosaska pisze, że jeżeli chcemy wygrać, to musimy mieć odwagę przyznać się do tego, że wszystko zmierza w kierunku przegranej. No tak wygląda sytuacja na froncie ukraińskim. Wszystko zmierza w kierunku przegranej. A tutaj wszyscy udają, jakby tak nie było. A jak wygląda rzeczywistość? No i tak to wygląda. To dziękujemy za to Komisji Europejskiej. Ona też odpowiada za tę sytuację, bo oparła się na niewłaściwych przesłankach i prowadzi niewłaściwe działania, co wpływa na tę wojnę. Jeżeli chcemy wygrać, to musimy zmienić obecną przegrywającą strategię. To jest źle skonstruowana strategia długofalowa. Przegramy w związku z nią. Jeżeli chcemy, by Ukraina nie przegrała, musimy zmienić strategię. Ja proszę, by to rozważyć jednak. W każdej wojnie potrzebna jest działalność dyplomatyczna, odpowiednia komunikacja i utrzymanie kontaktu. Jeżeli z tego zrezygnujemy, czy to zignorujemy, będziemy coraz bardziej brnąć w wojnę. Będą umierać setki, tysiące ludzi. No tak przecież już teraz sytuacja wygląda w Ukrainie. Ta strategia nie rozwiąże tego konfliktu. Więc proponuję, by opowiedzieć się za pokojem, opowiedzieć się za rozejmem i przygotować inną strategię, bo przy obecnej strategii, jaką mamy, no wszyscy przegramy. Przewodnicząca Komisja Europejska niegodnie oskarża Węgry, że wypuściliśmy z więzień przemytników ludzi. To nieprawda. My wszystkich ich trzymamy w więzieniach, zatrzymujemy ich i po jakimś czasie wydalamy ich z naszego kraju. A jeśli wrócą do nas, to będą w więzieniu dwa razy dłużej. Uwolniliśmy Europę od ponad 2000 przemytników ludzi, pani przewodnicząca Komisji Europejskiej. To powinno być uznane.
Wiele mówców opowiadało się za wartościami europejskimi. Pan Weber między innymi. Jedność Europy nie może wyglądać tak, że narzuci się nam poglądy i każe się nam zamknąć gębę. Jedność europejska nie polega na tym, że trzeba się zamknąć, że większość ma narzucić głos mniejszości, pani przewodnicząca Komisji Europejskiej. Na Węgrzech w parlamencie partia rządząca ma większość 2/3, ale nigdy w naszym parlamencie nie dzieje się coś takiego jak tu, teraz. Na Węgrzech partie opozycyjne zawsze dostają te miejsca w komisjach parlamentarnych, które im się przynależą. To jest inaczej niż tu w Parlamencie Europejskim. A tu państwo mówią o demokracji parlamentarnej, państwo mówią o praworządności. To, co się dzieje, jest niewyobrażalne. Pan Weber mówił, że nikt z nami nie chce rozmawiać, że nie rozmawia. To błąd. Państwa zdaniem nikogo nie ma, kto by rozmawiał z nimi? No ja przede wszystkim rozmawiam z kanclerzem Niemiec, z panem Macronem, z panią Meloni w Rzymie. To są osoby, które można określić jako nikt. Żałuję, że przewodniczący grupy EPL umieszcza rzeczywistość w cudzysłowie. Mówi, że węgierska partia rządowa nie wygrała wyborów do Parlamentu Europejskiego. No proszę policzyć wybory, przepraszam, proszę policzyć wyniki. A skoro nie unika pan osobistych ataków, to ja sobie też mogę pozwolić na coś takiego. Złość czy gniew jest złym doradcą. Wszyscy przeżywamy wiele konfliktów. W 2008 roku byłbym w stanie poprzeć pana jako kandydata na przewodniczącego Komisji Europejskiej. Ale on powiedział pan, że nie chce pan głosu Węgrów na niego tak, żeby stał się przewodniczącym Komisji Europejskiej. Więc dlatego tutaj pan Weber się gniewa na mnie, bo Ursula von der Leyen została przewodniczącą Komisji Europejskiej. No ale to nie nasza wina. Żałuję, że ten konflikt sprawił z pana hungarofoba. Zrobił z pana hungarofoba.
Perez képviselő.
Pani Perez. Przy całym szacunku muszę powiedzieć, że chętnie podyskutuję z panią, ale dobrze byłoby, gdyby zapoznała się pani z faktami. No brak wiedzy nie jest dobrym punktem wyjścia. Oskarża pani Węgry o to, że ma wysoki podatek. Mamy 15% podatek. To jest dużo? Mamy dwa razy większy wzrost gospodarczy niż w większości państw europejskich, niż średnia europejska. I to świadczy źle o gospodarce węgierskiej? Nie umie pani liczyć, pani deputowana? Deputowana z Francji w swoim wystąpieniu atakowała węgierski system konstytucyjny. No ale musi zaakceptować, że mamy prawo do własnego porządku konstytucyjnego. Mówiła o tym, że rozróżniamy między różnymi grupami społecznymi na Węgrzech, że niektóre dyskryminujemy. To nieprawda. Konstytucja węgierska akceptuje wszystkich wedle jego sposobu życia, stylu życia. I tak będzie, czy się to pani podoba, czy nie. Konstytucja węgierska broni rodziny, broni małżeństwa, broni dzieci. W konstytucji węgierskiej czytamy, że małżeństwo to kobieta plus mężczyzna. Ojciec to mężczyzna, matka to kobieta, więc na tym ma polegać nasz porządek prawny. Oskarżenia o korupcję na Węgrzech odrzucam zdecydowanie. Chcę unikać takich osobistych ataków. No jesteśmy tutaj przecież w zgromadzeniu parlamentarnym. Chcą państwo nas oskarżyć o korupcję? Poważnie państwo tak myślą? Jeden z mówców mówił o tym, że wielu Węgrów opuszcza swój kraj. To nieprawda. No, na Węgrzech pracuje też tyle samo cudzoziemców, co w Austrii. Z Austrii też uciekają Austriacy? No to jest niewłaściwa propaganda. A jeżeli chodzi o środki unijne, to chciałbym powiedzieć tylko tyle, że wszyscy wiemy, że te środki unijne, które napływają na Węgry, w 80% wracają do Unii Europejskiej. 80% tych środków unijnych z Węgier płynie z powrotem do przedsiębiorstw europejskich. To oskarżenia za to, że przyjmujemy środki, oskarża się nas o to, że przyjmujemy środki unijne? Czy to logiczne? Teraz wystąpienie deputowanej z Lewicy.
Deputowanego z Lewicy. Mówił on o tym, że jesteśmy wrodzy związkom zawodowym. Nie, no to nieprawda. Rozpoczęliśmy program podwyższania płac pracowników i teraz jest duża szansa na to, że w najbliższych latach będzie osiągnięte porozumienie w tej sprawie też. Ja słowa nazista czy naziści nie użyłem w tej debacie. No, pan mówił o tym, że jest pan antyfaszystą. Szanuję to. Ale każdy obywatel, czy obywatel niemiecki, który przybył na Węgry i atakuje przemocą przechodniów i rani ich, no taki obywatel, skoro jemu się nie podobał wygląd jakichś ludzi, no to on jest nazistą w takim razie. Na Węgrzech nie można na ulicy atakować ludzi czy przechodniów z powodów politycznych. A potem tutaj się ktoś domaga w Parlamencie Europejskim, by wypuścić taką osobę z więzienia, a ona się akurat dopuściła poważnego przestępstwa, zraniła ludzi. No więc takich ludzi mam wypuścić z więzień węgierskich? Pani przewodnicząca Komisji Europejskiej mówiła o tym, że Węgry zaprosiły do pracy do siebie Rosjan i Białorusinów. Na Węgrzech pracuje 3000 takich osób. W ubiegłym roku 3000 osób zaczęły pracować, w sumie to jest 7000. A pani von der Leyen, jak to wygląda z Niemcami? Proszę nam powiedzieć. Tam jest 300 tysięcy takich osób. 300 tysięcy Rosjan. A pani nas oskarża? Pani Perez, szanowna pani Perez. W Hiszpanii 100 tysięcy Rosjan pracuje. Francja 60 tysięcy Rosjan pracuje. A nam się wyrzuca 7 tysięcy osób z Rosji? Co się tyczy kwestii gospodarczych, Węgry prowadzą przejrzystą politykę handlową. Ale jak to wygląda w innych krajach? No w wielu państwa krajach jest tak, że w ukryty sposób handluje się z Rosjanami, drogą pośrednią, przez Chiny czy innymi kanałami. Podam kilka danych. Unia Europejska co miesiąc Za miliard euro eksportuje więcej do Azji niż wcześniej, przed sankcjami. Więc unika się tutaj sankcji, czy omija się sankcje. O energii mówili Państwo również. Państwa zachodnie, czyli państwo, od momentu wybuchu wojny za 8,5 miliarda euro wykupiły turecką ropę naftową rafinowaną, ale de facto pochodziła ona z Rosji. No to jest hipokracja, tak bym powiedział. Hipokryzja do kwadratu. W 23 państwach członkowskich kupiono 44% więcej ropy rosyjskiej niż w latach poprzednich. 1,7 miliarda euro to warte. A państwo nas oskarżają o przyjaźń z Rosją, to przecież państwo finansują Rosję. Sprawiedliwość wygląda tak, że prawda wygląda tak, że nie po to przybyłem, by o tym mówić. Nawet nie zamierzałem tego. Chciałem przedstawić tylko priorytety prezydencji węgierskiej. Chciałem powiedzieć, że są problemy. Europa jest w trudnej sytuacji. Chciałem powiedzieć, że jest trudna sytuacja w obszarze konkurencyjności i migracji, że trzeba tę sytuację zmienić i że prezydencja węgierska ma propozycje, które omawia z innymi szefami rządów i w parlamencie też powinna być dyskusja na ten temat. A tutaj zrobiono z tego konflikt polityczny, taką przepychankę polityczną. No, żałuję. No ale jak się nas atakuje, no to ja będę bronił naszej ojczyzny.
So I give the floor next to Peter.
Peter Magyar, 5 minut.